O, synek wychodzi.
Jak wychodzi.
Ja pierdolę.
Dobra, będziemy mieli większą szansę.
Ale dziwny smoke jest, to dziwny smoke.
Ten jak robi czterech na czterech, nie? Równą szansę.
Idźcie pierwsi tam, ja tam nie idę.
Jezus Maria, to ktoś mi się wychynął, a to Kacper był. Już się myszcz.
Wychinął?
Wychynął.
Był tam.
Wychylimy.
Aha, tak też można.
Aha, w ten sposób. Tak.
O, A W P mają.
Idźcie na długą wszyscy. Idźcie na długą, na długą, na długą, na długą.
Dobra.
Ktoś musi wziąć zakładnika. Brawo!
Ulele.
Dobra, to patrzę.
Broń ojciec, wiesz. Mamy starego, mamy dwie bronie.
Major.
Na krótkiej. Wychodzą, wychodzą krótka, już jest skrzyżowanie. Skrzyżowanie już jest.
Fotel? Nie.
A W P na skrzyżowaniu.
Ostatni został. Easy!
Easy peasy, szwagier, synek.
Gruby zabił czterech?
Byłem...
Znaczy trzech?
<clears throat> siedemdziesiąt pięć procent to samo oblicz. <laughs>
Chcesz A W P, Michał?
Kurwa, kim jest Michał? Matka, jestem matka.
Kurwa się.
Nie możesz zapamiętać?
Do matki po matce mu, panie.
Kurwa, kupiłam broń. A jestem zjebana. Ja nie chcę grać tą grę dzisiaj.
<clears throat>
<laughs> Eee, to ten relaksik, tak?
Stwierdził jeden z terrorystów.
O what, kurwo!
U.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ej, no nie pana raz.
No to cię rozjebał.
Oj, kurwił. Nie spodziewałem się.
Był.
Ja ci już wrócił? Sprawdźcie okno jeden, bo ja mam snajperkę.
A to nie był... Tu, kto go zabił?
To był, <clears throat> to był on.
Jest na
On cię zabił tu, stąd, synek?
Tak, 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 tak.
Ale który? To był ekstra...
Ekstezy.
No to kurde, już nie żyje, no.
No to kurwa.
Ojciec, odsuń się.
<laughs> Każdy o tym wiedział.
Nie, ja nie wiedziałem.
No.
Czy mi się pali pod dupą? Nie.
Dupa.
No, ostatni na drugie, ostatni na drugie. Jest.
Ojciec, kurwa, dupa ci się pali.
Wypierdalaj.
Mi się nic nie pali. Mi się spieszy. Dobra. Ojciec zabił i wygrał i
Eee, ktoś coś? Chce mi dać? Ojciec, dawaj broń.
Ja.
Nie.
O nie, Adrian kupił autokampę.
Ty, gdzie ty jesteś? Aha, synek, masz tutaj. Masz tą czwórkę, zamknij i napierdalaj.
<laughs>
Co się tak bawi? Śmierć papieża cię tak bawi? Się Polakiem nazywasz?
Tak.
Po co oni tam smoka rzucają?
Po, polisz. O, ła, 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 ła.
No matka, tu jest smoke u mnie.
Fotel, fotel. Uuuu!
Uuu.
U? Ula, la, la, ula, ula, no ja pierdolę!
Uuuu! Jak ty masz na nim asystę, ojciec?
Jakiego... Kurwo! Rozjebę coś dzisiaj, no chuj mnie strzeli.
<laughs>
To...
Ojciec.
Tylko złapał granat, kurwa. I od razu ziomek wybiegł.
Ty.
Co, co chwilę wychylają na mnie, raszują. No.
Dobra, utkaj, bo jeszcze runda trwa.
Poczekaj.
Na respie chyba ostatni.
Ty kurde, co? Cikać mnie chciałeś, kurwio?
<laughs> Oni tam tylko dźgają.
Wyleciał plecy, to widać nóż przed gębą, no.
<laughs> Oni cię lubią dźgać.
Jestem oasą spokoju, kurwa.
Ty <laughs> to jesteś, kurde, jakiś bagnem w spokoju.
Tak podsumował.
Co autor miał na myśli, kurwa?
<laughs> Bag do spokoju.
<laughs>
Tutaj?
Jeden raszuje, jeden raszuje. Synek raszuje jeden, synek.
Okej. Dobra, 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 dobra. Jego. Ty kurwo, dostał na łeb.
Jeden zraszował, jest na schodach gdzieś.
Odbił łeb. Granat. O ty kurwo, o. I...
Ojciec, stać po lewo. Jeszcze tam nikogo nie było. Ktoś kiedyś się pokusi.
Top Gun, kurde.
Idźmy do przodu.
O kurwa, przepraszam.
Idźmy dalej. Mit.
Jest, no.
Nie ma za to, synek.
Cześć, nie bij. Kurwa, nie bij.
Tyś kurwa stał metr przed nim. Czemu żeś go nie zabił?
Zabiłem. A nie, ja nie zabiłem, o chuj.
<laughs> Zabiłem.
<laughs>
Dobra.
Bo to baba mnie, kurwa.